Pompa T M kropka P L. Kontakt i dane firmy. No to masz tutaj. A do tych? Nie no, pojebało ci się coś. Ty. Reklamacje. Należy odesłać na Centrum Logistyczne Pompa Team nad Białą pięć czterdzieści trzy trzysta Bielsko-Biała. <laughs> Kurwa, ktoś se skopiował regulamin <laughs> i nie zmienił adresu. Lol. <laughs> O. Dobra, idę zadzwonić do Isamu. Dalej też jest? A, faktycznie. <laughs> Kurwa, podjebali nam regulamin chyba, stary. I nie, nie zdążyli pozmieniać. O. Czekaj. Zadzwonię do tego. Czekajcie, zaraz się dowiem, czy mamy takie zgłoszenie rzeczywiście. No. <laughs> Podjebali mi stronę, stary. Czekajcie, już mi sprawdzę, czy rzeczywiście jest coś takiego. <laughs> Podjebali nam regulamin. Halo, proszę swój napisać. Dobra, ja chcę pieniądze za to. Bo ja sam w pocie czoła, stary, to... Yy... Dzwoń do prawnika, lepiej na tym można zarobić. Aha. Czyja strona? No to jest strona Pompa Teamu, ale podjebali, podjebali nam regulamin, zapomnieli pozmieniać, stary. I dali nasz adres. I jakiś widz pisze, że <laughs> koszulkę chciał zareklamować i że kiedy reklamacja będzie. Czy będzie drama? <laughs> Nie no, kurwa, to bardziej zabawne jest, stary. Ja patrzę. O, faktycznie mamy coś. <laughs> Wysłał do nas koszulkę Pompa Teamu, stary. Czekajcie, bo tu dane osobowe są. <laughs> O. Czekajcie wam.
Ciekawe, czy to jest to, stary. Żeby nie było, że zaraz ten. Że zaraz... Yy, reklamacja towaru. Zadałem, że zakupiona przeze mnie koszulka w dniu, odebrana w dnia. Koszulka e-sport jest niezgodna z umową, posiada wady. Niezgodność z umową polega na trzech przetarciach na przedzie i tyle koszulki. I to zgłasza jakaś ma... Magda? I faktycznie wysłali nam. Wysłali nam koszulkę, stary. Zobacz. <laughs> Lol. A tutaj jakieś przetarcie się wydarzyło. Halo, proszę do nas nie reklamować. No. <laughs> Kto im robi te koszulki? Nie wiem, stary. Ale wysłali do nas. <laughs> O. Dobra, stary, wracając do tej koszulki, to niestety nie możemy ci jej reklamować, bo tutaj się sytuacja wydarzyła typu dziwna. A mianowicie, no, my nie obsługujemy tego sklepu, więc to roszczenie jest, jak, że tak powiem, nie do nas. Będę się próbował dowiedzieć, co jest pięć. Dobra, dzwonię jeszcze raz do Isamu. Odbieraj telefon.
Halo?
Stary!
Czekaj. Ciągle ci nie słyszę. Halo, halo.
Halo, słyszysz mnie?
O, słyszę cię, czekaj, słyszę cię. Czekaj, przełączę cię na samochód.
Dobra.
O, żygaj.
Problem się wydarzył.
Ojejku, no, a jest taki bardzo?
Taki, kurwa, z mojej strony nie, ale jest śmieszny.
A z mojej strony?
A z twojej strony jest, kurwa, żenujący.
Co zrobiłem?
<laughs> No dobra, słuchaj. Bo mi jakiś widz napisał, nie? Że kiedy...
No a to jest na live czy nie na live, bo ja nie wiem.
Ta, ta, na live'ie, na live'ie napisał. Na li- I na live'ie też jestem. No, bo napisał mi widz, że, <laughs> że kiedy zostanie obsłużona reklamacja
Z czego?
koszulki, po, ko, koszulki Pompa Teamu i ja nie wiedziałem, o co chodzi, bo mówię, że to my tego nie obsługujemy.
No.
A on napisał, że adres jest ten sam i rzeczywiście w regulaminie do zwrotu macie nasz adres.
E, w tym, e, w, w, w regulaminie e, zwrotów na Pompateamie, Pompa Team G G.
Tak, no. Podjebaliście regulamin, kurwa, i, i nie pozmienialiście.
Nieprawda! Nie, nieprawda! Zobacz, jest inny. Ale wzorowaliśmy się.
Kur...
Zamknij pizdę, co?
<laughs>
<laughs>
Ja pierdolę, ty.
E, ale, ale słuchaj, jak coś jest dobre, nie? To po chuj, to po chuj to zmienię.
A ja ci nie mówiłem, że ci go kradnę?
Nie wiem, stary, ale śmiesznie. Miałeś pozmieniać, jak, nawet jak... <laughs> No, jesteś cwaniaczkiem ze Środy Wielkopolskiej.
Ej.
Ja ci to wybaczam, ale...
Oj tam, oj tam. Ale, ale trochę zmieniłem, jest inny trochę, zobacz.
<laughs> No dobra, to odeślemy wam tą koszulkę i musicie zrobić zwrot.
Ale ja ci to mówiłem kiedyś, że ci, ja mówiłem, że ci kradnę wizerunek i regulamin chyba.
Okej. Inter...
Na bank tak mówię. Słuchaj, Nitro, w ramach przeprosin dostajesz stroje wyjazdowe i domowe.
Okej. Okej, no dobra. Tylko jeszcze tego widza trzeba tam y, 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 zrobić zwrot.
Ej, prze, przeproś tego widza, ja zapomniał. Ja nie chciał, ja nie wiedział. Znaczy ja wiedział, ale ja nie chciał.
No dobra, dobra.
O, złapany, a ryj mam czerwony, bo złapałeś mnie na gorącym uczynku.
<laughs> Nie, kurwa, nie mogę.
<laughs> Dobra, ja już to ogarniam, już piszę, żeby... Kurwa, no, wydało się. Kurwa, dobra, teraz.
No. To potem jeszcze wyślij adres, gdzie mam odesłać tą koszulkę i wam damy te rzeczy, nie?
Dobra, nie, <laughs> Jezusie święty. Dobra, ogarniam to, nara.
To elo. No kurwa, ładnie tutaj. Podpierdolili i chuj. Ale widzicie, to jest właśnie typowy Szymon. Tak zwany no fear się tutaj wy wydarzył. Bo on się nie bał i zajebał. Rozumiesz, stary? On się nie bał i zajebał totalnie. <laughs> Się nie bał i zajebał. No.